Sąd nie uwzględnił wniosku o areszt dla Mameda Ch. Mamed Ch. nie trafi do aresztu. Sąd Rejonowy w Katowicach nie uwzględnił wniosku prokuratury o areszt dla byłego zawodnika MMA, który usłyszał 11 zarzutów, dotyczących między innymi paserstwa luksusowych aut. O postanowieniu sądu poinformował naczelnik Śląskiego Wydziału Prokuratury Krajowej Tomasz Tadla. Sąd uznał, że dowody wskazują na duże prawdopodobieństwo popełnienia przez podejrzanego zarzucanych mu czynów. Ale przeprowadzenie dalszych czynności w postępowaniu nie wymaga stosowania takiego środka zapobiegawczego, powiedział prokurator. Na polecenie prokuratora, 11 czerwca 2019 roku, funkcjonariusze Biura Operacji Antyterrorystycznych Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach zatrzymali Mameda Ch., który po doprowadzaniu do prokuratury usłyszał zarzuty. Zarzuty dla Mameda Ch. W toku postępowania prokurator przedstawił Mamedowi Ch. 7 zarzutów paserstwa samochodów kwalifikowane z artykułu 291 paragrafów 1 Kodeksu Karnego oraz 1 zarzut usiłowania paserstwa z artykułu 13 paragraf 1 KKWZW, z artykułu 291 paragrafów 1 Kodeks Karny. Podejrzany dopuścił się tych czynów od kwietnia 2016 roku do lutego 2017 roku. W toku postępowania ustalono, że samochody pochodziły z zagranicy, między innymi z Czech. Wśród samochodów znajdowały się między innymi luksusowe pojazdy takie jak Porsche Panamera, Range Rover Evoque, BMW M6, BMW serii 7. Mamed Ch. Jest również podejrzany o nakłonienie w kwietniu 2017 roku w Warszawie i Rybniku innych osób i kierowanie wykonaniem przestępstwa polegającego na spaleniu dwóch samochodów kwalifikowane z artykułu 18 paragrafów 1 i 2 KKWZW, z artykułu 288 paragrafów 1 Kodeks Karny. Ponadto usłyszał on zarzuty użycia w październiku 2018 roku w Olsztynie przemocy i naruszenia nietykalności cielesnej funkcjonariuszy policji w celu zmuszenia ich do zaniechania zatrzymania i Przymusowego doprowadzenia innej osoby kwalifikowane z artykułu 222 paragraf 1 Kodeksu Karnego i artykuł 224 paragraf 2 KK oraz znieważenia funkcjonariuszy policji kwalifikowane z artykułu 226 paragrafów 1 Kodeks Karny. Podejrzanemu grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. Mamed Ch. To były zawodnik MMA, występował również w programach rozrywkowych i reklamach. Do Polski przyjechał z Czeczenii. Od 2010 roku ma polskie obywatelstwo.